Hello, how are you today? I'm okay, and you? How are you? Are you okay too? What's the weather like today? Is it sunny? Is it rainy? Is it snowy? What's the weather like today? What's your favorite food? What's your favorite food? My favorite food is spaghetti. What's your favorite food? Kto pamięta, co to było favorite food? Tak, ulubione jedzenie. So what's your favorite food? My favorite food is spaghetti. Dzień dobry, e, klasa druga. E, dzisiaj wrócimy na chwileczkę do ostatniej lekcji. Czy pamiętamy, e, co oznaczało healthy and junk? Healthy? Yes, healthy, zdrowe. Junk? No takie niezdrowe jedzenie, tak? Jakieś śmieciowe, ym, słodycze, ym, no rzeczy takie, które nie do końca są dla nas e, odpowiednie dla naszego zdrowia. Czyli healthy and junk. Okay, so I have some questions for you, okay? So, is Nutella healthy or junk? Yes, Nutella is junk. Is water healthy or junk? Yes, water is healthy. Are cookies healthy or junk? Yes, cookies are junk. Mm-hmm. Is broccoli, broccoli, is broccoli healthy or junk? Yes, broccoli is healthy. Is chocolate healthy or junk? Yes, chocolate is healthy. Hmm? No, chocolate is not healthy. Chocolate is junk. Uh, is cheese healthy or junk? Healthy. It's healthy. Niektórzy uważają, że w serze żółtym jest dużo tłuszczu, ale mimo wszystko dzieci powinny chyba go jeść. Także uznajemy, że cheese is healthy. Cheese is healthy. Mhm. Okay. A tomatoes, tomatoes, oops. Are tomatoes healthy or junk?
Yes, tomatoes are healthy. Mhm. What else? Uh, is pepper. This is red pepper. Can you see? Ja mam tylko już połówkę, bo niestety resztę zjadłam. Ale to oznacza, że dobrze, bo jest healthy. Uh, is red pepper healthy or junk? Red pepper. Mhm, już wam podpowiedziałam. Yes, red pepper is healthy. Mhm. A apples, apples, are apples healthy or junk? Healthy, yes, apples are healthy. And eggs. Are eggs healthy? Widzimy wszyscy eggs. Mhm. Are eggs healthy or junk? Eggs are healthy, yes, eggs are healthy. Czyli słuchajcie, czy wszyscy już pamiętamy z ostatniej lekcji, co znaczyło healthy i junk? Super. Słuchajcie, e, ostatnio na e, angielskim zadałam wam właśnie pracę domową, gdzie trzeba było dopasować sobie słowa do healthy i do junk. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie przesłał, to bardzo proszę jak najszybciej przesłać. E, Dzisiaj, słuchajcie, też powtórzymy sobie e, te wszystkie osiem słówek e, związanych e, z miejscami rozrywki. Zobaczymy, czy, czy wszyscy je pamiętają. Ok, so look at the pictures. What's this? Yes, mountains. They are mountains, yes. What's this? Yes, it's a farm. It's a farm. What's this? Yes, it's an amusement park. What's this? Oops. What's this? Yes, it's a cinema. What's this? It's a swimming pool. Yes, it's a swimming pool. Mm-hmm. What's, what's this? What's this? Yes, it's a restaurant. It's a restaurant. What's this? What's this? Yes, it's a shop. It's a shop. Mm-hmm. What's this?
It's a park. It's a park. Słuchajcie, e, dzieci, mam dla Was taką propozycję. Zagrajcie z rodzicami w kalambury, pokazujcie sobie różne miejsca, powtarzajcie sobie to słownictwo. E, ćwiczcie też pisanie tych słówek, ponieważ nie jest to łatwe, a e, no już ćwiczyć pisanie e, musimy pomału, żeby tak niektóre rzeczy pisać z pamięci. E, słuchajcie, jeżeli znacie już słowo healthy, junk, znacie dużo rzeczy do jedzenia, e, znacie te wszystkie e, osiem miejsc, które przed chwilą Wam pokazałam i umiecie je napisać, to chciałabym, żebyście w domu e, spojrzeli na słowniczek na stronę dziewięćdziesiąt osiem, page ninety-eight, page ninety-eight w Waszych ćwiczeniach, page ninety-eight. Patrzymy się tylko na tą e, pierwszą część, tylko tą górną, tak? Druga część nas nie interesuje. I słuchajcie, ten słowniczek chciałabym, żebyście wypełnili, czyli podpisali te, e, te obrazki. Tutaj mamy e, dziewięć, dziewięć, osiem, nie, jedenaście. Mamy jedenaście obrazków, e, czyli mamy osiem tych miejsc, które przed chwilą e, przypomnieliśmy sobie i trzy kategorie jedzenia. Może przypomnijmy je sobie jeszcze dla tych, którzy nie pamiętają. E, fruit and vegetables. Fruit and vegetables. Yes. Fruit. Fruit and vegetables. Yes. Fruit and vegetables. Powtórzmy. Fruit and vegetables. Yes. Owoce i warzywa. Mhm. E, fish and meat. Fish and meat. Pamiętamy? Fish and meat. Mi, e, ryby i, i mięso. Powtórzmy. Fish and meat. Hmm. I dairy. Dairy. Powtórzmy. Dairy. Pamiętamy, co to było dairy? Nabiał. Super. Słuchajcie, życzę Wam miłego dnia. Zróbcie tą połówkę słowniczka z tej strony dziewięćdziesiątej ósmej w ćwiczeniach. Wszystkiego dobrego. Bye, bye.